Hi guys! Jesteśmy w Belgii. W ten weekend już startuje Puchar Europy, na którym jest prawie cała Polska, więc zapraszam do oglądania!
Tutaj prawie cała Polska, proszę bardzo. Tak wygląda prawie cała Polska.
Ej, szybko, bo ja już nie mogę!
Sanoczanie. Trener Sanoczan. Garstka Spartan.
Sigma.
No to też jesteście tu po to, żeby zdobyć doświadczenie. Ale się potem okazuje, że wchodzicie na dystans na kreskę i zupełnie inaczej jedziecie taki dystans, tak? Bo nie ma sprintów, nie trzeba uciekać, a na przykład ktoś tam woli sobie spokojnie.
Decydująca runda w rozgrywce awalonowej. Wiktoria, odkrywaj kartę.
Sukces.
Dobra, gdzie jest porażka wuja? Gdzie jest porażka wuja?
Sukces. Sukces. Jeszcze jeden. Sukces.
Dobra!
A chyba wszyscy tu dojeżdżają się dostają. Chyba wszyscy tu dojeżdżają.
Mamy, pokazujemy, jak wygląda kuchnia.
Cześć, witam panów.
No to zaraz. Tutaj się muszę poprzeciskać. Najedzona, tak wygląda najedzona Nadia.
Masz brudną brodę.
No.
Ale widać, że smakowało.
Masz brodę.
Dzięki, mam brodę.
Kurde, masz brodę, Nadia.
Ja jestem głodna jeszcze.
Klaudia jeszcze głodna.
Ja też ja zjadłam.
Amelia najedzona.
No poczekaj, no bo kurde.
Wszyscy są. O, a tutaj jest nasz szef kuchni. Pan Szczepan. No, gotowanie dla 30 osób nie jest dla niego żadnym wyzwaniem. Kadeci ładnie zmywają. O, proszę. Tak szoruje Marcel. Fajnie się zmywa?
No.
No. Proszę bardzo. Niby wygląda na sok pomarańczowy, ale to nie jest sok pomarańczowy.
Kopię jak... Ojej. Aż mnie oczy bolą.
Żenuła. Ale to chyba od tego słońca. Proszę zobaczyć.
No ewidentnie. Kozackie.
Domek, podwórko i gołe baby. Wszystko będzie na vlogu.
No i cacy. Akceptuję to. Ziemnioki parują, ale tutaj oddał głos specjaliście.
No, sami jesteśmy zaskoczeni efektem, że kluski leniwe nam wyszły. Szczerze, nigdy nie robiłem. Pierwszy raz robię przed zawodami. Mam nadzieję, że z tego się jedzie dobrze.
Tak. Też mam taką nadzieję. Może nie wygląda to jak kluski leniwe, ale w smaku jest naprawdę dobre.
O! Proszę zobaczyć. Mateusz. Czy to przypadek? Nie, na pewno nie. Nie wierzę w takie przypadki, więc panie prezesie, zabieramy. Na koszt związku. Oto nasza finalistka w biegu na 1000 metrów.
Tak.
Flanders Grand Prix. Czekamy. Jakieś słowo do kamery.
Czekamy. No będzie ciężko, ale nutki myślę, że będą adekwatne i dadzą mi na pewno moc.
No będzie ciężko, nie gadać, wiesz.
Więc będziemy walczyć, no nic innego nie mogę powiedzieć.
Patrzcie, jak sprankowałem pańczyszyn. Ej, nie rób takich rzeczy.
A co ty robisz?
No nie no.
Ej, nie rób takich rzeczy.
Pożyczyłem od Czecha takie okulary specjalne do obczajki. Ładnie w nich wyglądam? Chyba tak.
In Czech we say kundolap.
Jak?
Kundolap.
Kundula. Yeah. Obowiązki vlogiarskie. Nadia czyści łożyska.
Dokładnie. Montuję nowe kółeczka.
Precyzja.
Kurde, tak, precyzja, no zawsze mam na odwrót.
No Nadia! Akurat do vloga. To chyba stres przed kamerą.
No. Niestety.
Nadia początkująca na Mistrzostwach Europy, więc tam ma
No.
No właśnie, to jest presja, tak.
prawo.
A tutaj?
Kontrola jakości.
Proszę, zobaczcie, jak się kręcą.
Oj.
Nie chciałam siknąć. Ups, by było grubo.
Pięknie. Klaudia, ty jak się czujesz przed jutrzejszym challenge'em braku telefonu przez cały dzień?
Ja już nie używam.
O!
A wujo używa.
Dzień który?
Drugi.
Nie. Drugi? Wtorek w każdym razie.
Wtorek. Dzień drugi.
Deszczowy wtorek. Tutaj jest Klaudia w namiocie, smutna, bo pada. Oj, temperatura nasza. Lena i tam włoska reprezentacja.
Niech oni tam pomachają.
Wszyscy niecierpliwią się, żeby wejść na tor. Hania, dwa słowa.
Tym razem nie wiem, która moja osobowość mówi, ale... Very Sigma!
Witajcie, cześć i czołem. Idziemy na ceremonię otwarcia w czwartek.
Idziemy na drugą stronę do tego domu.
Patrzcie na ten wulkan energii. Widzicie go? Wulkan emocji, z czego przoduje radość, prawda?
Tak, oczywiście!
Zero stresu jutrzejszymi startami.
Nie ma co.
No, zobaczymy, co nas czeka. Podobno ma grać banda coverowa, bardzo popularna w Belgii, aczkolwiek Wiktoria wolałaby Skolima.
Skolim! Skolim!
Ciao more, ciao more, ciao more. Wieczorem, wieczorem przyjdź do mnie, powiem ci, co w duszy gra. Ciao more, ciao more, ciao more. Wieczorem, wieczorem przyjdź do mnie, powiem ci, co w duszy gra. Lecz zanim stąd odjadę, nauczę cię czułości, by zabrać tam, gdzie będę, smak słodkiej namiętności.
Mega słaby pan zmieniał mi to.
Dawaj.
Historia brzmi tak, że kiedy sobie pierwszy raz zepsułam tego palca, to bardzo niemądry medyk chciał mi zwykłymi nożyczkami obciąć tak paznokcia, który mi się tak podwinął do góry, co było mega głupie, bo wtedy jeszcze bardziej się odbijał.
Pokaż palca, bo bardzo fajnie wygląda. O, teraz widzimy. Dobra.
No i dzisiaj ten sam mi zmieniał opatrunek, bo jutro nie ma startu i nie będę miała jak tego zrobić. I tak mi naciągnął tego, że myślałam, że mi paznokieć to się już przez cały palec przebije, ale na szczęście wyratowałam tą sytuację i już jest okej. Dziękuję.
Jak się okazuje, na treningu też trzeba uważać.
Trzeba. Ulubiony strój, panie prezesie, ja poproszę jeszcze jeden.
O, właśnie.
Bardzo by się przydał, może gdzieś w szafie leży. Rozmiar M. Dziękuję.
Jeszcze bandana dla dzielnych dzieci.
No.
Zajebiście wyglądasz.
Co masz za problem?
Klaudia, co się stało na dworze?
Nic.
Skażenie jakieś?
Nie, normalna sytuacja.
Normalna sytuacja.
Na Jaworku to normalne.
Normalna polska dziewczyna z Jaworka.
Idzie nasz maratończyk. Mati, co nam powiesz?
Było dobrze.
Było fajnie, ale była spora kraksa.
Ale nie wywaliłeś się.
Ja nie, ale z naście osób leżało.
Cholera. A dojechałeś te 5 rund, czy cię zdjęli w połowie czwartej?
Właśnie nie wiem do końca.
No trudno.
Pogubiłem się. Idę tam do Oziego oddać mu chipa i żegnamy się z Europą.
Dobra. Tak jest. Eluwina.
Tym pięknym akcentem, czyli zwycięstwem Belgów w maratonie, a mianowicie Barta Swingsa i na drugim miejscu Indry, kończymy nasze mistrzostwa. Tak wyglądało kawałek pętli ulicznej. Zaraz się będziemy żegnać i jedziemy coś zjeść, a potem ruszamy w podróż do domu. Prawie 1,5 tysiąca kilometrów do domu. Oni mają trochę mniej, ale dojedziemy wszyscy cali i zdrowi.